No siemanko kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie na temacie dnia, kochani, którego dosyć dawno poprzez oczywiście listopad, oczywiście święta, które tutaj gdzieś po drodze były, nie mogliśmy sobie na spokojnie, kochani, tak kart rzucać, bo ja też byłam, jak wiecie sami, w rozjazdach, wyjazdach i tak dalej, i tak dalej. Więc, moi drodzy, dosyć długo temaciku dnia nie było. Ale, moi drodzy, dzisiaj właśnie powstał, dzisiaj się narodził, dzisiaj, słuchajcie, moja facebookowa grupa magicznej, oczywiście, kochani, z rana decydowała nad jednym z dwóch tematów. Ale że z uwagi na to, że słuchajcie, zdania były podzielone, jedni chcieli tego, drudzy tamtego, ale szło to tak jakby troszeczkę łeb w łeb, <laughs> można powiedzieć. Postanowiłam, słuchajcie, użyć dwóch talii kart i połączyć ten temat, słuchajcie, to znaczy dwa temaciki na jednym czytaniu. Więc sądzę, że tutaj ci, co są za tematem pod tytułem jak potoczy się relacja do końca roku oraz ci, którzy chcą zobaczyć, jak wasz partner, partnerka, o której wy myślicie, was postrzega, jak was widzi, jednocześnie będą usatysfakcjonowani. Więc moi drodzy, lecimy sobie z podwójnym tematem, z dwoma taliami kart, żeby nam się to wszystko nie pogmerało, właśnie patrząc, moi drodzy, jak do końca tego roku postrzega was partner, partnerka, jak was widzi. Słuchajcie, jaką rolę tutaj odgrywacie, bo to oczywiście będziemy sobie odpowiednio czytać, więc sobie to dopasujecie, oraz to, jak ta relacja, kochani, może nam się potoczyć, słuchajcie, do końca tego roku. I moi drodzy, lecimy z całą dwunastką znaków, nie będziemy tego rozdzielać na grupy, zrobiłam to dla każdego znaku, więc mam nadzieję, że docenicie, kochani, tutaj poświęcony czas dla każdego znaku. I moi drodzy, <clears throat> łyk kawy i lecimy w tym momencie do przodu. Odstawiamy kubeczek. Słońce moje, jeżeli chodzi o kwestię baranka, słuchajcie, no u Was za wesoło to nie wygląda. Ja tutaj widzę, kochani, że możecie być relacją, to znaczy, no przynajmniej karty tak uważają, nie tyle, że ja, moi drodzy, ale są karty, te karty, które się tutaj nam pokazały dla barana, mogą obrazować sytuację takiego typu, że albo, moi drodzy, jesteście relacją, w której faktycznie, kochani, kiepsko się dzieje, tak? Jest dużo braków, jest dużo, słuchajcie, jakiegoś rozdzielenia, być może jakiejś sytuacji, w której nie potraficie znaleźć wspólnego mianownika, gdzie tutaj faktycznie brakuje czułości, brakuje miłości, brakuje, nie wiem, może spotkań, brakuje planów na przyszłość, brakuje decyzji, nie wiem, czego tu może brakować, bo główną kartą wiodącą jest karta braku. I oczywiście, moi drodzy, to może tak być, że partner postrzega tą całą relację jako element, w którym wiele rzeczy brakuje w tej relacji. Albo brakuje mi ciebie, bo z tobą nie mieszkam. Brakuje mi ciebie, albo twojego ciepła, twoich uczuć, tak? Oczywiście jak najbardziej tak może być, ale też, kochani, w scenariuszu numer 2 może to być para, która zwyczajnie już ze sobą nie jest, bo z różnych przyczyn się rozstała, bo z różnych przyczyn to się nie rozwijało.
No i albo zerwaliście, albo po prostu czujecie, że na co dzień siebie nie macie i ubolewacie nad tym bardzo mocno. Para po rozstaniu może obopólnie, moi drodzy, tutaj bardzo mocno odczuwać, chociaż bardziej czynnik żeński tutaj się nam odzwierciedla, ale niekoniecznie, że, moi drodzy, brakuje tutaj tej parze siebie nawzajem, bo się rozstali. No i mamy tutaj takie poczucie pustki, braku, tęsknoty, emocjonalnego smutku, żalu, bo coś się skończyło. I do końca tego roku możemy tutaj faktycznie, moi drodzy, bardzo mocno odczuwać właśnie wracać do przeszłości, wracać do tego, że było coś kiedyś, że już teraz tego nie ma, a my nie możemy sobie tego życia uporządkować. Więc drogie barany, weźcie sobie to jakoś, uporządkujcie pod swoje relacje, bo oczywiście jeżeli macie szczęśliwe relacje, pełne miłości i wszystkiego innego, no to słuchajcie, to nie będą karty dla Was, tak? Bo to jest absolutnie, słuchajcie, tylko pod takim kątem, gdzie my czegoś nie możemy osiągnąć, my czegoś nie możemy zrobić, tak? My nie możemy tutaj, nie wiem, wybrnąć z jakichś, powiedzmy, problemów, trudności, nie możemy podjąć jakichś pewnych decyzji, żeby szczęśliwie razem żyć. Dlatego, że w jednej, jak i drugiej karcie jest dużo bólu, tęsknoty, płaczu, łez, przeszkód, trudności, braku czegoś do możliwości, aby być po prostu szczęśliwymi, tak? Więc moi drodzy, no tak to się zarysowało dla baranka, baranki. Jeżeli coś nie teges, szukajcie oczywiście w ascendencie. Ale ewidentnie, moi drodzy, widać tutaj no, brak i smutek z tego tytułu. Więc baranki, u Was to tak, jeżeli chodzi oczywiście o kwestię tego roku, a my przechodzimy sobie teraz do byka. Słuchajcie, jak widzi to partner? Przede wszystkim, słuchajcie, no jest tutaj taki klimat, w którym faktycznie coś nie idzie, coś się nie rozwija do przodu, coś utknęło w martwym punkcie. Mamy tutaj taką sytuację, w której jesteśmy jakoby, wiecie co, czy ja tego nie widzę, znaczy tak, może inaczej. Ogólnie jest to karta odpoczynku, jest to karta urlopu, jest tutaj karta nierobienia czegokolwiek. Tak, mamy również kartę, słuchajcie, pochorowania się bardzo mocno, braku sił, braku energii, więc słuchajcie, gdzieś może też tak być, że partner postrzega tą relację właśnie w takich aspektach, tak? Czyli, że załóżmy, jestem bezsilny, tak? Nie umiem i nie mogę czegokolwiek zrobić, nie możemy razem oczywiście, ty nie możesz w jakimś dużym aspekcie również. Jest tutaj po prostu brak energii do działania i w sumie teoretycznie, faktycznie na chwilę obecną partner, partnerka może to tak postrzegać jako związek nierozwijający się, związek bezsilności. Oczywiście miłość pomiędzy Wami może być. Słuchajcie, bo ja tutaj nie chcę powiedzieć, że tej miłości brak. Ona może być, ale coś z jakichś przyczyn nie podrywa Was do pionu i nie sprawia, że ten związek idzie naprzód i się rozwija. Jednakże Słuchajcie, dobrym przesłaniem tego wszystkiego jest to, że do końca tego roku, moi drodzy, 2023, coś nagle ruszy z kopyta naprzód. Coś się może faktycznie, jeżeli tutaj jest nieuzdrowione, bo są jakieś emocje pomiędzy Wami, które, nie wiem, sprawiają, że opadacie z sił, sprawiają, że nie możecie się tym związkiem cieszyć, sprawiają, że energetycznie wszystko leży, tak, że gdzieś brakuje Wam w tej karcie, moi drodzy, jakiegoś takiego polotu, szczęścia, radości, brnięcia z czymś do przodu, bo po prostu tylko nic położyć się, bo już nic nie idzie i nie można zrobić. No to w karcie, słuchajcie, jak to wszystko może potoczyć się do końca roku, mamy rydwan, a rydwan, kochani, zazwyczaj obrazuje sytuację, w której nagle coś rusza z kopyta do przodu. Notabene, kochani, robicie to razem, bo tutaj mamy dwa konie, nie jeden. Więc jak najbardziej, kochani, możecie ruszyć w końcu i stwierdzić dosyć tego. Za długo czekaliśmy, za długo leżeliśmy, za długo nic nie można było zrobić. Nie zmarnujmy tego i faktycznie włóżmy w tą relację nieco więcej energii, żeby zaczęło się coś dziać. Więc, moi drodzy, raptownie coś się rozwija. Mówię słowo klucz raptownie, bo to faktycznie może coś się odmienić losowo, że uzdrowi Was to na tyle, że Wy stwierdzacie, no to lecimy naprzód, tak? I tutaj zaczynają się dziać, kochani, naprawdę bardzo fajne rzeczy dla byka. Dobrze, teraz jeżeli chodzi o bliźnięta. Słuchajcie, dla Was wiodącą kartą, jak partner to wszystko postrzega. Poczekajcie, ametyst przesuniemy. Jak partner to wszystko, kochani, postrzega? No słuchajcie, z pozycji powiedziałabym, Słuchajcie, patrząc na kartę tego, jak to się dalej może potoczyć, powiedziałabym, że nawet i z takiego troszeczkę tchórzostwa. Sorry, sorry bliźnięta, bo to też może być oczywiście wasze tchórzostwo, więc dlatego przeprosiłam, bo nie chcę tutaj nikogo, o, słuchajcie, o jakiś tam, wiecie, cykorów wyzywać, bo to nie o to chodzi, ale czasami boimy się. Oszukujemy samych siebie, boimy się zrobić jakiegoś ruchu, jakiegoś kroku, tak? Więc no może to nie jest aż takie obraźliwe oczywiście, ale gdzieś w dużej mierze, no może, kochani, kogoś zaboleć, tak? Ale faktycznie jest to taka opcja, w której łudzimy się, oszukujemy samych siebie, boimy się zrobić jakiegoś ruchu, jakiegoś kroku, załóżmy, tak? No i przez to wszystko, moi drodzy, tkwimy w miejscu, tak? Tak bym to powiedziała. Partner na chwilę obecną po prostu może tak to widzieć, tak to może postrzegać. Oczywiście on sam może tutaj pewnych ruchów czy kroków nie robić, jakby może skłaniać się tylko i wyłącznie w kierunku czegoś utajonego, czyli tutaj bardziej, jeżeli chodziłoby o kwestie związkowe, pokażą nam się romanse, związki ukrywane. Nie do końca tutaj jest wszystko powiedziano jasno i klarownie, nie możemy oficjalnie się ze sobą gdzieś tam poruszać, więc musimy mieć ukrywaną relację, która nie idzie do przodu. Oczywiście mogą zdarzyć się takie sytuacje, że ktoś nas wręcz kłamie i moi drodzy, no bierzemy tą sprawę pod uwagę, bo oczywiście partner może postrzegać to tak, że gdzieś, no nie wiem, musimy oszukiwać cały świat, albo to on was oszukuje, obiecując na przykład różne rzeczy, A tymczasem nie, z różnych przyczyn oczywiście, kochani, czasami i z pozycji tego strachu, w niemożności spełnienia tych swoich, powiedziałabym, obietnic skierowanych do Was. Do końca tego roku, bliźnięta, tutaj u Was raczej się nic nie wydarza. Nie mam tutaj kart mówiących o sytuacji, która pokazywałaby, że okej, ktoś przestaje się bać, ktoś wychodzi z cienia, coś rusza naprzód. Nie, tutaj do końca roku, kochani, raczej ta relacja, ten związek będzie troszeczkę podupadał z różnych, kochani, przyczyn. Nie wiem, może potrzebujecie odpoczynku, może potrzebujecie pewne sprawy przemyśleć, może ktoś musi, moi drodzy, no z jakichś, powiedziałabym, spraw mentalnych bardziej bym powiedziała, się tutaj potrząsać albo poukładać sobie wszystko w głowie, no bo ewidentnie, kochani, widać, są tutaj same miecze i taka jakby opcja, daj sobie troszeczkę siana, weź sobie uspokój się, odpocznij, przemyśl pewne sprawy. I tak to mniej więcej, bliźnięta, no wygląda u Was. No ja wiem, nie za wesoło, no ale tak po prostu to się nam zarysowało. Jeżeli chodzi, kochani, o raka, u raka wiodącą kartą jest sprawa albo stałego związku, moi drodzy, jeżeli takowy oczywiście macie, budowania też tego stałego związku z potrzeby, powiedziałabym, jak partner to postrzega, jako związek stały, albo z chęcią do tego, żeby ten związek stały zbudować z Wami, tak? Albo też tudzież jest to mężczyzna, czy też oczywiście kobieta zajęta i skupiona bardzo mocno w tym momencie, kochani, na swoim związku istniejącym, skupiona na pracy, skupiona, słuchajcie, na budowaniu czegoś, tak? Nie wiem, na rozwoju swoim własnym, zawodowym na przykład, czy też, nie wiem, zajęta i skupiona nad tym, na czasie poświęconym pracy, pieniądzu, to bym chciała właśnie powiedzieć, i tak dalej. Więc albo na swoim obecnym związku, albo na chęci budowania związku, bo to ewidentnie, kochani, mocno i wyraźnie w tej karcie jest zaznaczone. Tymczasem do końca tego roku sprawy nie ruszą z miejsca, więc jeżeli, kochani, gdzieś tutaj chcielibyście coś wspólnie razem zbudować, coś razem stworzyć, razem zamieszkać, coś razem zaplanować, nie wiem, ochajtać się ze sobą, moi drodzy, liczycie na to, że partner podejmie jakąś decyzję co do Was, bo tutaj faktycznie jakieś plany razem wspólnie chcecie, macie, ale coś nie idzie naprzód, no to do końca tego roku, raki, raczej tutaj ten aspekt sprawy jest zamrożony, bo mamy, słuchajcie, kartę zatrzymania pewnych planów, pewnych decyzji, rozwoju tej relacji. Bynajmniej do końca roku nie jest to z jakichś przyczyn możliwe, kochani. Być może tytułem tego, że coś planowo się nie powiedzie, być może pod kątem finansów, być może pod kątem tego, że ktoś ma inną rodzinę i nie zdąży czegoś uporządkować, nie wiem, ale plany się zatrzymują.
Jeżeli chodzi o raka, słuchajcie, jak postrzega Waszą relację Wasz partner, partnerka? Bardzo wesoło, bardzo spontanicznie, bardzo lubi ta osoba z Wami spędzać czas. Uważa to póki co za luźny związek, za luźną relację, za, powiedziałabym, naprawdę fantastyczny czas, który gdzieś przy Was odczuwa i ma. No zarysowały mi się tutaj oczywiście układy trójkowe, a więc romansowe bardzo mocno, tak? Czyli że romansujemy, flirtujemy, dobrze się bawimy, nie mamy teraz żadnych zobowiązań i cieszy nas wspólnie spędzony czas. Do końca tego roku, moje drogie lwy, u Was mogą gdzieś pojawić się patrzenie w przyszłość, patrzenie na to, co chce partner, partnerka z nami osiągnąć i całkiem możliwe, moi drodzy, że jakieś plany na dalszy rozwój tej relacji, być może początkowo na razie taki ha, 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 hi, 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 bez zamieszkania, się pojawią, tak? Bo tutaj ewidentnie, kochani, my już patrzymy w przyszłość, my patrzymy, czy partner chce tego samego, co ja. Ja wyraźnie tutaj widzę, że może tak być, bo jednak osoba jakaś decyduje się na drugą, jedna na drugą czeka i coś gdzieś razem chcą budować, coś chcą stworzyć, więc całkiem możliwe, kochani, że do końca tego roku nie tyle, że słuchajcie, to się już może zadzieje, ale z całą pewnością, kochani, będziecie patrzeć na siebie bardziej dojrzale i bardziej budująco. Jeżeli chodzi o, kochani, panienkę, no jak partner to postrzega? Na chwilę obecną, słuchajcie, jako proces czekania za czymś. Nie wiem tutaj, co to oczywiście może być, bo to jest taka sytuacja, że w relacji waszej może być taki czas, w którym musimy za czymś poczekać, tak? Cierpliwie, bo tutaj jest karta cierpliwości. Nie ma teraz jeszcze jak na coś, nie wiem na co, słuchajcie, może na plany inwestycyjne, bo kolejne monety mi tutaj lecą, ale nie ma tutaj póki co, słuchajcie, jakby możliwości ruszenia z jakimś tematem. Nie wiem, może chcecie kupić mieszkanie, jakiś dom, coś urządzić razem, kochani, tak? Zamieszkać wspólnie razem. Nie mam bladego pojęcia. Jest tutaj jakiś moment, w którym trzeba zachować cierpliwość, więc oboje czekamy za czymś. Za owocami własnej pracy, za tym, co tutaj jest dla nas istotne, oczywiście ważne. Do końca tego roku w relacjach u panny, moi drodzy, będziecie ciułać na coś kasę, albo, moi drodzy, przyjdzie ten moment, że ta nagroda, za którą tutaj czekacie, czyli takie przyjdzie wynagrodzenie waszej cierpliwości, bo moi drodzy, tak, jedni mogą cierpliwie czekać, aż uzbierają na coś kasę, inni mogą cierpliwie czekać, aż w końcu doczekają się jakiejś stabilizacji, bezpieczeństwa, oczywiście z partnerem, partnerką, o której wy teraz myślicie.
Ale może być też taka ekipa ludzi, która cierpliwie czeka nadal w tym momencie, czekamy, kiedy będzie nam coś dane i faktycznie do końca roku będziecie mogli ruszyć z jakimś tematem. Bo słuchajcie, dziesiątka monetowa, ona zazwyczaj obrazuje stabilizację, bezpieczeństwo, pomyślność, obrazuje pieniądze, moi drodzy, które gromadzimy i chcemy zgromadzić i uda nam się tą gotówkę do końca roku zgromadzić na Wasze cele, względnie już one są i możemy w tym momencie już przestać być cierpliwymi, bo możemy te pieniądze wyciągnąć i zainwestować w to, co chcemy. Zainwestować chociażby w Wasz własny, kochani, związek. Jeśli chodzi, słuchajcie, o wagusie. Słuchajcie, u Was, jak postrzega Was Wasz partner, partnerka? Słuchajcie, możecie być związkiem stałym, możecie być rodziną jak najbardziej tak, bo dziesiątka monet na to by wskazywała. I możecie być osobami, które gdzieś, no patrząc na to, słuchajcie, jak ta karta się następna tutaj pokazuje, tak, troszeczkę też to powiem, patrzy na Was z pozycji zabezpieczenia finansowego, tak? Tak bym to mogła, słuchajcie, też ująć, dlatego że, słuchajcie, w dziesiąteczkach jest stabilizacja, jest bezpieczeństwo, nie dzieją się krzywdy, nie dzieje się kompletnie nic, ale słuchajcie, nie ma tutaj, jeżeli byśmy dyskutowali o związku, takiego, wiecie, no szału, przyspieszonego bicia serca, tutaj nie ma po prostu, nie wiem, takiego wow, wiecie, o co chodzi. A innymi słowy, moi drodzy, jest to taki czas, że patrzy na Was partner, partnerka z pozycji stabilizacji. Ona jest przy Was ustabilizowana, tworzymy związek mieszkający pod jednym dachem, okej, jest dobrobyt, jest dobrze, tak? Nie muszę się tutaj o cokolwiek martwić. Tymczasem, moi drodzy, do końca tego roku w Waszej relacji mogą pojawić się jakieś niejasności, nieścisłości, tajemnice, sekrety, zagadki, manipulacje. Słuchajcie, coś bardzo mocno ukrytego, co waga, słuchajcie, nawet może nie zdawać sobie przy tym wszystkim, kochani, jako takiej sprawy. Jeżeli są jakieś relacje, które gdzieś chciały wydać na coś pieniądze, zainwestować w coś, no mogą się pojawić, kochani, jakieś nieścisłości, nieprawidłowości na tej drodze, jakieś rzeczy nie do końca wyjaśnione, poklarowane, które mogą tutaj faktycznie, moi drodzy, coś utrudnić. Natomiast w takim aspekcie stricte, powiedziałabym, uczuciowym, no to tak jak powiedziałam, partner postrzega to z pozycji, no takiego bym powiedziała, no jest mi dobrze, tak, jestem zabezpieczony, zabezpieczona, ale do końca roku ja mam takie wrażenie, że jedno z Was może mieć sekret, tajemnicę i coś tutaj faktycznie, kochani, będzie nie halo. Słuchajcie, co niektórzy z Was jeszcze też mogą żyć w iluzji. Powiem to, bo jeżeli wydaje się tutaj być może Wam, że okej, jest wszystko git, nie mam się do czego przyczepić, to jest tutaj coś ukryte i Ty żyjesz w iluzji, więc droga wago, weź to też pod uwagę. Słuchajcie, no nieco powiedziałabym Bardziej zagmartwanie wygląda to u Skorpiona, a mianowicie dlatego, że słuchajcie, to jak postrzega Wasz partner, to teraz tak, jako u co niektórych, jako zakończoną relację, zakończoną całkowicie relację, ale mogą być też takie skorpiony, gdzie partner postrzega Was jako osobę, która transformowała jego życie. Że coś w Waszym życiu się zakończyło i dzięki partnerowi, partnerce oczywiście, macie szansę, kochani, się odrodzić. I moi drodzy, jest tutaj też do końca tego roku, kochani, spodziewajcie się, że macie wokół siebie być może jakąś osobę, która podpatruje to wszystko, przygląda się temu wszystkiemu, ale jest nieuczciwa. I teraz, moi drodzy, ja nie wiem tak naprawdę, czy to jest w Waszej relacji, czy po prostu macie kogoś, kto, słuchajcie, no gdzieś z boku patrzący, bo to też może być taki, wiecie, pozorny przyjaciel, tak? Pozorna jakaś osoba, która gdzieś tutaj z boku podpatruje i, moi drodzy, ma przed Wami jakieś sekrety, tajemnice, albo też tudzież, no krótko mówiąc, oszukuje Was w czymś, tak? Też bym to mogła tak, kochani, powiedzieć. W sytuacjach takich, gdzie ktoś poczuł, że tutaj partner postrzega to jako transformację życiową, tak, no to tutaj oczywiście karta może też pokazywać, że my tą transformację przechodzimy, ale boimy się bardzo, jesteśmy ostrożni, bardzo ostrożni, uważni, bo gdzieś działamy z podłoża takiego strachu, czy na pewno to się uda, czy na pewno coś się nie spierdzieli, moi drodzy. No bo tu, słuchajcie, no tak to trochę w tych kartach po prostu no wyszło. No i tak jak powiedziałam, uważajcie też na jakieś zakończone relacje z kimś, bo ta osoba, z którą coś skończyliście, może tutaj mimo wszystko próbować kontrolować wasze życie, podpatrywać wasze życie, a jeszcze notabene nie do końca mówić tutaj, nie być taka czysta, jasna i klarowna, bo to jest osoba, która coś ukrywa, nie mówi czegoś do końca, przypatruje się, ma mnóstwo tajemnic, nie mówi o tym, ale to byłby ktoś, z kim doszło już do tej śmierci, czyli do takiej sytuacji zakończonych pewnych spraw. Więc albo ktoś się boi, czy to się uda transformować, czy to będzie piękne, ładne i klarowne, albo ktoś, z kim coś skończyliście, może jakiś sekret przed Wami mieć. Jeżeli chodzi, kochani, o Strzelca, słuchajcie, u Was, jak postrzega Was Wasz partner jako osobę, której nie potrafi przewidzieć. Jako osobę, co do której, moi drodzy, nie wie, co ma sądzić, co ma myśleć, dlatego że tutaj jest taki proces, słuchajcie, nie wiem, bo księżyc zawsze przynosi takie, słuchajcie, nieszczerości, niejasności, tajemnice, sekrety, zagadki, jest coś zacienione, nie mam pewności, no wiecie, o co mi chodzi? Może jest zaburzone jakieś zaufanie, tak? Może taka sytuacja jak najbardziej być i to jest po prostu ukryte, druga strona na to patrzy i mówi, nie jesteś dla mnie czystą kartą.
Tak? Może taka sytuacja, kochani, być. Co niektórzy w takiej lepszej odsłonie może się to pokazywać jako taką sytuację, że partner widzi na przykład, że wy coś ukrywacie. Ja nie mówię, że to jest, wiecie, już brak zaufania, ale widzi, że jest jakaś tajemnica, że jest coś ukryte i bardzo wyraźnie partner to wyczuwa, nawet intuicyjnie, moi drodzy, że jest coś tutaj ukryte przed nim. Co do końca roku się może wydarzyć? Kochani, w życiu strzelca może pojawić się nowy początek miłości. Możliwe, że strzelec właśnie to ukrywa i partner gdzieś przeczuwa. Nie tyle, że wie, bo on tego nie wie na 100% oczywiście, bo mamy ten księżyc, więc on nie ma bladego pojęcia o tej całej sytuacji, ale może intuicyjnie przeczuwać no, tego typu po prostu klimat. On zresztą postrzega wasz związek jako taki troszeczkę, powiedziałabym, ciemny. Taki bym powiedziała, bez klarownego, jasnego myślenia do przodu. Wiecie, o co mi chodzi? Nie mam czystej karty, nie potrafię tutaj czegokolwiek przewidzieć. Nasz związek jest być może iluzją, tak? No i do końca tego roku, słuchajcie, gdzieś pojawia się szansa na nowy początek. Tylko teraz nie wiem, czy pomiędzy Wami wyjaśnią się te wszystkie sytuacje, czy jakiś inny nowy początek, który do końca roku może zaistnieć w życiu strzelca. To jest oczywiście tylko szansa, którą strzelec może wykorzystać, bądź też nie, ale to nie jest pewnik, moi drodzy, tak? Miejcie to na uwadze, że szanse pojawiają się po to, żeby je chwycić, zwłaszcza asy. Jeżeli sobie je olejemy, to ten as już może do naszego życia w takiej formie i w takim nasileniu nie powrócić. Jeżeli chodzi o koziorożca, słuchajcie, u Was dobiega, jak postrzega Was Wasz partner, partnerka? Słuchajcie, jako osobę, która stoi w progu. <laughs> Nazwę to tak trochę może, słuchajcie, kolokwialnie, ale no tak to po prostu widać. Ktoś stoi w progu i powinien już zatrzasnąć stare drzwi i pójść do przodu w coś, co oferuje Wam życie, na co tutaj pięknie się, kochani, otwieracie, bo to jest taka sytuacja portalu. Zostaw już za sobą pewne rzeczy, otwórz się na nowe. I to jest taka sytuacja, jedną nóżką koziorożec już stoi tu, ale drugą stoi jeszcze w starym życiu. To mogą być, kochani, właśnie wasze, powiedzmy, jakieś związki nieuporządkowane, albo jakieś wasze sprawy nieuporządkowane, wasz klimat, w którym zaczynacie coś zupełnie nowego, nie wiem, przeprowadzacie się, kochani, nie wiem, zmieniacie miejsce zamieszkania. To może być cokolwiek oczywiście, niekoniecznie to, że wy musicie stare życie zostawić na rzecz nowego, no to mi się po prostu skojarzyło, tak? Więc jak najbardziej. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, moi drodzy, bo u koziorożca do końca roku naprawdę, kochani, jest tutaj szansa na przepiękną miłość, na związek z przeznaczenia, na związek bliźniaczych dusz, na pojednanie, na pogodzenie, na, słuchajcie, gdzieś jakieś klimaty, gdzie wszystko wspólnie razem robicie. Miłość kwitnie, ale to, co partner, partnerka teraz widzi, to to, że musicie odważnie w to wejść, odważnie w to ruszyć, zostawić być może, kochani, coś za sobą, by z tego wszystkiego korzystać.
Jeżeli chodzi o wodnika, słuchajcie, u Was partner postrzega Was jako osobę nieco lekko, wiecie co, dobra, zostawmy to. Na razie powiem Wam tak. Postrzega Was jako osoby, które chcą coś wykreować w swoim życiu, jak najbardziej tak, które są otwarte emocjonalnie na tego swojego partnera, partnerkę. Czują to, że oczywiście jesteście zakochane, zafascynowane tą relacją i tak dalej, ale gdzieś postrzega Was również jako osoby, które, wiecie co, nie chciałam tego powiedzieć, ale tak jakby byście były, kurczę, nie wiem, czy Wam to powiedzieć, bo nie chciałabym, żebyście się poobrażali, wodniki, ale taką troszeczkę nieco niepewną osobą, taką trochę dziecięcą, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Taką, która tu wychodzi niby z jakimiś uczuciami, tralala, ale mogłaby bardziej coś tutaj, słuchajcie, odważnie zrobić. Być może, kochani, jesteście tacy troszeczkę nieco wobec tej relacji niepewni, trochę skryci, chcecie czegoś, pokazujecie to w jakiś pewien sposób, ale gdzieś nie robicie to z taką dozą, a słuchaj stara, idź na całość, tak? <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Więc gdzieś partner to tak postrzega, ale też widzi, że ta miłość kwitnie, że ona się rozwija, że tutaj drobnymi krokami naprawdę, kochani, pięknie to wszystko budujecie, kreujecie, więc jak najbardziej tak. Do końca tego roku trzeba Wam będzie podjąć, kochani, jakieś decyzje. Stoicie na jakimś rozdrożu, czy też jakiejś decyzyjności. Są tutaj jakieś aspekty, w którym trzeba będzie się określić. Słuchajcie, no nie wiem, czy wchodzimy to bardziej, czy razem wspólnie budujemy przyszłość, czy oficjalnie coś robimy, bo to też, kochani, może taki aspekt sprawy być. Czy wychodzimy na światło dzienne, u co niektórych oczywiście również, ale bynajmniej do podjęcia są jakieś drogi, jakieś decyzje, więc jakaś wyborowość tematu tutaj nam się pokazuje. No i moi drodzy, u ryby, co u ryby, jak postrzega Was Wasz partner? Słuchajcie, bardzo fajnie, dynamicznie, jesteście pełni energii dla niego, widzą w Was dużą przemianę, widzą, że jesteście pełni życia, widzą, że macie jakieś cele do osiągnięcia, że brniecie do tych celów, że się nie poddajecie, że czujecie falę, że czujecie moc. Powiedziałabym też, że bardzo mocno czerpią tutaj z Was podziw, dumę, gdzieś tutaj, no słuchajcie, bo to jest taki, wiecie, to jest taki rycerz, który po prostu jest pełen dynamizmu. To tu, to tam, dobra, działamy, uśmiech na twarzy, zdobywam cele, osiągam pułap po pułapie to, co chcę robić i partner to widzi, tak, że jesteście pełni potencjału do czegoś. Do końca tego roku, kochani, możecie wspólnie coś zaplanować, coś wdrożyć, coś kupić, mieć jakieś swoje plany przyszłościowe na przyszłość, bo as monetowy oczywiście tutaj mówi o takich aspektach, jeżeli mówimy o uczuciach, związkach, bo w pracy to tam może być propozycja pracy na przykład, ale faktycznie otwiera się przed Wami, słuchajcie, jakaś fajna możliwość polepszenia Waszego związku, polepszenia Waszego życia Jakieś poważne deklaracje, słuchajcie, jakieś poważne zobowiązania, większe zaangażowanie się w ten związek, więc drogie ryby, naprawdę macie piękną końcówkę roku 2023. Słońca moje, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że słuchajcie, dwie grupy są tutaj zadowolone, że zrobiliśmy takie jakby czytanko razy dwa. Słuchajcie, ale dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak te karty czujecie, będę Wam ogromnie wdzięczna. I wszystkich, wszystkich, kochani, gorąco pozdrawiam, buziaki.